Cześć wszystkim. Dzisiaj będziemy robić cały dom na różowo, więc możecie też pod innymi filmami pisać różne komentarze, na przykład na jaki kolor następny, albo w ogóle możecie sobie pisać komentarze, a my już zaczynamy. Dobra, to wchodzimy. Bo ja dopiero co weszłam do Toca Boca. Dobra. Najpierw zobaczę, czy ten dom jest pusty, czy nie. Bo jak nie, to będę musiała usunąć wszystkie rzeczy w tym. A, to jest ten wtedy, jak robiłam dla was propozycję. Dobra, to tak będzie szybciej. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak, dobra, plusik. Klikamy ten domek. Pyk. No nie, to jest. O, teraz. Dobra. I z powrotem go budujemy. Plus. Buduj. I już się buduje. Dobra, wchodzimy. Okej, dobra. Musimy usunąć te rzeczy, które tutaj w ogóle są. Już chyba wiem nawet, jakie łóżko dać. Pyk, pyk. Coś jeszcze jest? Nie. Dobra. To najpierw może zrobimy takie dwie części sobie. Ale na razie będziemy robić w tym większym pokoju. Dobra, zacznijmy od łóżka. Dobra, chyba wiem już, jakie dać. Damy sobie te łóżko, te różowe od tutaj. Teraz może damy sobie jakąś szafę. Nie mam chyba różowych szafek, bo u mnie jest trochę mniejszy wybór.
Niż u na przykład innych youtuberów. Może damy sobie jakąś... Może dajmy tą toaletkę, która tam była. O. Dajmy tą toaletkę sobie tu. I damy tą pufę. Tą różową, ale choć zobaczmy, czy jest jakaś inna pufa. Ewentualnie zobaczmy, jak ta z tym wygląda. No nie, ona nie wygląda zbyt fajnie. Położymy tą różową. Nie mam różowej toaletki, jakby co. Mam też różowe świeczki takiego kwiatka, ale też możemy tą lampę wykorzystać. Ale też te rzeczy za darmo możemy. Jako roślinkę zastanawiam się, czy nie dać za tym jeszcze, czy nie dać właśnie o tej wiszącej gdzieś. Ale to może później, teraz. Najgorsze jest to, że nie mam żadnych różowych półek. Chyba białe będę musiała położyć. Dobra, białe też tak trochę możemy zaliczyć. Dywan. Pamiętam, że ten za darmo było takie serduszko. I mam pomysł, co z nim zrobić. Położymy sobie ten biały dywan. O tutaj. I na nim położymy te serduszko. O, nawet ładnie wygląda. Dobra, teraz połóżmy coś na tą półkę. Bo jest taka trochę pusta. Może sobie położymy... Coś tutaj jest. O, ten kalendarz, on jest w ogóle fajny, jest za darmo. To jest właśnie fajnie. Albo wiem, co położymy. Tam jeszcze było to na samej górze. Tego kwiatka. Z tego właśnie dodatku, którego chyba wczoraj urządzaliśmy, albo przedwczoraj. To nieważne na razie. Dobra, może pod tym sobie położymy jakąś... Albo wiecie co? Tutaj sobie damy tą szafkę. I damy tą sobie tą ciapkowaną o tutaj. Boże, ja już myślałam, że to będzie taki trochę większy ten pokój, a już normalnie zbliżamy się do tego, że prawie już miejsca nie będziemy mieli. Dobra, to sobie trochę przesuniemy, żeby nie wchodziło na dywan.
Okej, może teraz postawimy sobie jakiś obraz. I zastanawiam się, czy nie dać tej płyty. Ale też jest taka opcja, żeby dać na przykład to serduszko. Ale wiecie co, zostaniemy przy tej płycie i ją tutaj sobie damy. Teraz coś na półkę tą. I może damy jakąś też roślinkę. I dobra. Może damy sobie to coś. Albo nie, wiecie co, to jest za duże. Może dajmy sobie to do wazonu. Gdzieś był to taki też różowy ten wazon. Idealnie się składa, że jest różowy. I okej, super. Mi się jak na razie podoba. Damy sobie jakiegoś squishmallowa może. Bo wiecie co, nie. Dajmy coś z tej kategorii zabawki. To chyba już wszystko z tej kategorii. Może coś z tej elektroniki. O, ten aparat jest taki trochę różowy. Coś jeszcze tam jest? To jest takie dziwne coś. Takie dziwne coś. A to jest jakaś lampa, albo jakaś świeca, albo jakiś znicz, cokolwiek to jest. Nawet nie wiem, co to jest. Dobra. Obstawiam, że następny pakiet, jak będę go nagrywać, to będzie pakiet chyba ten tęczowy, neonowy, jakoś tak on się nazywał. Ten za 10 zł chyba. Dobra, więc tak. Ej, było tutaj takie właśnie różowe pudełko. O, i do niego możemy włożyć na przykład jakieś różowe rzeczy. Nie wiem, czy się nawet zmieszczą. Dobra, jakby na przykład byśmy mieli włożyć tą piłkę, to ona by się zmieściła. A bo wiecie co, mam inny pomysł. Włożymy sobie tam po prostu takie jakby takie kartki, góra kartek, nie wiem, czy ona się zmieści. A takie dwie, jakby się zmieściły. Mieści się, ale wystają. Dobra, to włożymy to do tej szafki. Coś jeszcze chyba w tej szafce się zmieści, w tej jednej.
Albo dobra. To chyba już wszystko w tej szafce. Może tutaj sobie urządzimy tą toaletkę. Chyba ten makijaż był gdzieś tu. O. A tutaj co jest z tego dodatku? A, śmietnik. Śmietnik. Dobra, bierzemy sobie to. A da się to zamknąć? To zamkniemy to. Dobra, a to położymy na wierzchu. Okej. Może tutaj pomiędzy tą toaletką i szafką postawimy sobie jakąś roślinę. Może... A wiecie co? Postawimy sobie tam chyba coś innego. Jak na razie chyba sobie... A to się tu zmieści? Nie. Będziemy musieli to w następnym pokoju. No dobra, jak widać te wiszące odpadają. Ale może jak weźmiemy tą świeczkę i położymy ją tutaj pomiędzy tym kalendarzem i tym przytulanką. O, to się zmieści. Dajcie znak, jak na razie wam się podoba ten pokój. Jak nie ma, chodzi, że nie mam zbyt dużo dodatków, to mi się nawet podoba. Co by tu jeszcze dać? Dajmy też serduszko tam do środka. I może tą też poduszkę. I może jakiś właśnie mebel tam się zmieści. Ej, zmieści się ta taka... A to tak z ciekawości. Mieści się to? No niezbyt, będzie to trochę. No jakby takie bardziej obcisłe. Nawet biurko nam się nie zmieściło. Albo wiecie co? Na razie sobie postawimy rzeczy na tą szafkę. Może najpierw postawimy sobie tam jakiś obrazek. Może tutaj damy sobie to, te takie bardziej naklejki, czy tam co to jest. Dobra. A i może właśnie taką szafeczkę sobie damy. O tą. A, to nawet jest. To nawet może być.
Damy tam sobie właśnie tego kwiatuszka. Też sobie tam damy. Damy. Co myśmy mogli tam dać? Może damy sobie tu... To jest chyba gra, tak? Dobrze mówię. A to się zmieści tam? Nie, to będziemy musieli do szafki dać. A poczekajcie chwilę. Czy ta szafka jest zapełniona? To jak to nie jest zapełnione, to damy sobie tam drugą grę. To nie jest ta sama gra? Nie. To co jest? Okej. Dobra, do tej drugiej szafki. Damy sobie książkę. Kolejną poduszkę. I to coś. Okej. Trochę dziwne wypełnione to wszystko inne. Dobra, teraz chyba przyszedł czas na zmienianie kolorów ścian. I tak się zastanawiałam przed filmem, czy... Bo tych podłóg różowych chyba nie mam zbyt dużo. I jaki bym na przykład mogła dać? Może zacznijmy od ściany. Sprawdźmy na razie tą. No ona jak dla mnie nie pasuje. Może ta. O. A sprawdźmy jeszcze tą. Dobra, zdecydowanie ta. Okej. Może na podłogę damy taki zwykły sobie, taki może kolor. Dajmy może ten jasny. Dobra, już ten zostawmy tak. Dobra. I to chyba wszystko jak na ten pokój. A, jeszcze tamta szafka. To tam sobie postawimy taką tą lampkę. O Boże, co tu się dzieje? Tą lampkę, ta, która była za darmo tam na końcu. O, to. To miałam na myśli. Jakieś coś.
Ciągle jakieś powiadomienia mi wyskakują. Co jest z tą lampą? Przecież ja ją tylko dotykałam. A tutaj coś jest? Może to? To coś? Dobra, to już chyba naprawdę wszystko. Dobra, to teraz zrobimy sobie salon. Standardowo ja zawsze robię tutaj. I nie mamy innego wyboru. No chyba najbardziej... Bo tutaj są same właśnie takie jakieś zielone, czarne, takie tam kanapy. I jest jedna czerwona, więc damy sobie tą czerwoną. A to? Nie, bo to wtedy na nic nie będzie miejsca już potem. Dajmy sobie na oknie jakąś roślinkę. Dajmy to. Na okno. Tyk, tyk. Coś tutaj z elektroniki. Szkoda, że nie mam różowego <laughs> telewizora. Albo wiecie co? Tam sobie postawimy jakąś szafeczkę w tym rogu, tylko nie wiem, czy jakakolwiek się tam zmieści. Chyba jedynie ta zielona. To chyba ją będziemy musieli postawić. Dobra. Postawimy sobie jeszcze to. Ten obrazek. Ale nie, raczej by tutaj najbardziej chyba pasował. Dobra, teraz jakiś dywan. Ojej. Ej, ale wiecie co, jednak damy sobie ten. On jest taki kremowy niby. Ma tam jakieś cząstki, wiecie, tego niebieskiego, żółtego, ale tak ogólnie to jest taki kremowo-różowy. Dobra, to teraz już bardziej takie elektroniczne rzeczy tam zbieramy. Znowu ten różowy aparat tutaj będzie. Na przykład jeszcze to coś. A to się... Dobra. Dobra, więc tak. Jeszcze. Albo to może? Nie, bo to się nawet nie zmieści tam. To postawmy sobie tam u góry jakąś lampkę taką. Może tego kwiatka.
Okej. Jeszcze jakąś taką wiszącą lampę. Okej. Będzie to nad roślinką. No widzicie, ona jest różowa. <clears throat> Damy sobie znowu też chyba te różowe pudełko. I tam sobie na przykład włożymy. Czekajcie chwilkę. W ogóle ja tu mam ten długopis. Rysik. I włożymy tam sobie zdjęcia. Czy mi się wydarzyło, że ja zrobiłam dwa zdjęcia, a nie pięć? Tyk, tyk, tyk. I chyba jeszcze ostatnie. Już nie można? A Boże, ja to miałam nawet ten aparat. Okej. Bo już bym zapomniała o ścianach. A jakby wyglądał ten kolor w ścianie? I dobra, no może nawet na ścianę takie zrobimy. Bo wiecie to, dobra, zrobimy jaśniejsze. Podłoga. Właśnie podłogę to może taką zrobimy. Jak ona będzie z tym wyglądała? Dobra, chyba obecnie najbardziej pasuje ta podłoga. Dobra, teraz jakoś w tym małym pokoiku musimy kuchnię zmieścić. Tylko jeszcze nie wiem jak. Chyba będzie bez lodówki. Albo poczekaj. No bo ja nie mam żadnych różowych. Ale właśnie. Jak będziemy urządzać ten pokój. Jak właśnie będziemy mieli ten pakiet, to właśnie jak będziemy urządzać go, to będziemy mieli... Co się stało w tym... Czy wy to właśnie widzieliście? Co ten dywan właśnie robił? Dywan został zhakowany. Nieważne. Dobra.
Lodówka. Ta duża się zmieści? Mieści, ale bardziej by pasowała ta. Okej. Teraz w stołach. Jakiś jest tutaj? Dobra, musimy postawić ten fioletowy. Teraz krzesło. Jakieś takie kręcone krzesło do Boże, to w ogóle nie pasuje. Zrobimy sobie takie cztery. Tak, szkoda, że tych krzeseł się nie da obracać. Co jest? Okej. Teraz tam jeszcze nad umywalką półeczkę sobie postawimy. I tam jakieś właśnie różowe rzeczy. Od razu mi przychodzi ten kubek. Okej. Co jest? Dobra. I te talerze postawimy sobie ze dwa. Dobra. I teraz nam została tylko łazienka. Co jest? Dobra, chyba to tam musi być. W łazience będzie jeszcze gorzej. Mamy jakieś w ogóle różowe lustro? No jest fioletowe. Ale to nie mamy. Chyba żebym miała wybrać żółtą. Tutaj też nic nie mam. Chyba żeby się zmieści... Żeby się zmieściło, to chyba by ten prysznic musiałabym wybrać, ale zobaczymy jeszcze. Tak, to wybiorę ten złoty. Bo chyba raczej ten się nie zmieści. Dobra, to postawimy sobie to. Nie będziemy robić takiej super łazienki. Papier toaletowy. No nie, albo ten. Bierzemy sobie kasę. Lustro nad toaletą. O Boże. Fioletowy jest połączenie ze złotym.
Dobra. O ja. Teraz prysznic. Najpierw ten korek musimy postawić. Później to. Czy ten. Aha. Aha. Czy ten... Dobra, to robimy ten zwykły. Czy ten prysznic musi być taki, że trzeba wszystko składać? Dobra, to wracam do zwykłego. Albo chociaż... Zobaczmy, czy ten się zmieści. Dobra, jednak nie. Zmieniamy plan. Postawmy sobie jakiś dywanik. I to serduszko. Jakiś mały obraz. Ej, może właśnie to jabłuszko? Tylko gdzie? Tutaj, no dobra. To tutaj go postawimy. Mhm. Coś tam na tym, na oknie postawimy. Coś różowego. A może zamiast papieru toaletowego i obrazu postawimy sobie fioletowy śmietnik. Tada! Papier toaletowy przecież może być tu. Więc po co ja usuwałam ten papier toaletowy? Tego to ja nie wiem. Dobra, coś takiego do mycia. Gąbka. Gąbka. I jeszcze, o Boże, ja w tych dwóch pokojach już zapomniałam zrobić. Dobra. To znowu chyba też dodamy. O, czy to może się szybciej ładować? A to? Ej, to myślę, żeby pasowało. A te serduszka? Dobra, nie. Są jakieś różowe panele do łazienki? Nie ma. Ale spokojnie. Postawimy to. O, mi tam nawet się podoba ta łazienka. Ten kolor, chodzi mi o ten kolor.
Ale za to nie ma panelu do ścian, ale są panele do podłogi. I tak się prezentuje nasz dom. Okej, dobra. To bye. Jeśli chcecie więcej, to zasubskrybujcie kanał. Tu i dobra, dajcie koniecznie łapkę w górę i do zobaczenia.